16 dnia maja. Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w porcie, właściwie w Dimarin, Turgut Reis. I będziemy płynąć promem, a właściwie wodolotem w stronę Kos. To po prawej za latarnią to jest Kalymnos, a Kos jest z tej strony. W tym odcinku, który jest widoczny w hotelu. I chyba się będziemy kierować gdzieś tutaj, tak sądzę. Ponieważ jedziemy stąd do państwa unijnego, do Grecji, przeszliśmy normalną kontrolę paszportową. Nadpływa wodolot, którym dotrzemy na Kos.
Jak razie mi się wydawało, że taki mały. Lubi się pływa.
I tak w ogóle płynęliśmy 10 minut. I jesteśmy w Unii Europejskiej w Grecji. Aegean Price II. Znowu odprawa graniczna. No i mamy ładnych kilka godzin, o 18 powrót spędzimy w Grecji, na wyspie Kos. Do portu przylega twierdza, o której jednakowoż nic nie wiem. Zaraz może gdzieś zdobędę jakieś materiały turystyczne. Jesteśmy w centrum stolicy wyspy Kos. Jakieś strasznie stare drzewo. Tu jest wejście do tej twierdzy. Jakiejś starożytności. Z tego wynika, jest to pałac rządu wyspy Kos. Pewnie mają jakąś taką lokalną autonomię. Pałac, dom został zbudowany na początku XX wieku, w 1927 roku.